Witam na kanale Kwasogranie. Rozpoczynamy kolejny odcinek. Franek Kole za sterami Bristol Rovers tym razem. Zapraszam też na inne kariery Franka Kole w FIFA 22. Po ostatnim meczu zremisowanym, właśnie, żeśmy za szybko nie doszli do końca okienka transferowego. Zostało nam kilka dni, a wiadomo, piłkarzy trzeba sprzedać. Centrala składu, zobaczmy, jak tu się to przedstawia. Jest Perez, jest Azevedo, Clark, młody zawodnik, dodamy go do listy wypożyczeń, coś się musi dziać. Hall wypożyczony, Balesiami został za Costą, Oakley, Bowden jest na liście transferowej, Bowden jest na liście transferowej, Oakley jest na liście transferowej, Francis, nic się nie dzieje tutaj w tym temacie. Stamenik jest na liście transferowej, tak samo nic się nie dzieje w tym temacie. Weekend, lista transferowa, nic się nie dzieje. No szkoda, szkoda. Hill, lista transferowa, Stone, lista wypożyczenia, Alipur, Collins, Anderson. No, mamy upchanych zawodników, na listach transferowych, ale jak widzicie nic nie możemy zrobić. Chyba w tym okienku już nikogo nie pozyskamy, aczkolwiek przymierzałem się tutaj do środkowego obrońcy. Pomocników mamy na 5 gwiazdek, więc nie. Napastników może i jeszcze by się znalazło na miejsce dla jakiegoś napastnika, ale teraz się zastanawiam, czy jest sens w tym sezonie już kogoś kupować, może sprzedawać. Przygotujmy się na okienko transferowe, gdy już będziemy w Premiership. Mam nadzieję, że to nastąpi dość szybko. Alvaro, no, oferta za Stamenika, super. Zurich, jak najbardziej jesteśmy za. Alvaro, obiektem zainteresowania 12 milionów. Jak mówię, jeżeli jeszcze kilku graczy się sprzeda, może akurat kogoś kupimy, ale jak widzicie, to okienko transferowe może dobiec szybciej. Anderson, tutaj Henderson zostaje, odrzucamy. Zostają właśnie ci piłkarze, którzy oferty, których nie do końca chcemy sprzedać. Głośne transfery, Groteska poszedł, Fofana. No wiadomo, kluby, które mają pieniądze, je wydają. Bristol Rovers na ten moment chce pozbyć się, oferta za Collinsa. Zobaczcie, jeszcze pieniądze odrzucamy.
Na ten moment. Collins jeszcze raz odrzucamy. I szybciutko idziemy. Szkoda, że nie uda się. Oferta Swoboda. No niestety odrzucamy, choć tutaj fajnie oferta za Collinsa. Nie, no to ciekawa oferta. Odrzucamy i wypożyczenie Pereza. Negocjuj, negocjuj, ciekawie, 69. Niech pójdzie na wypożyczenie, opcja wykupu. Zobaczymy, ile tam zaproponują za niego. Wypożyczenie brzmi roczne, ok, akceptuję. Płaca, no niech będzie. I opcja wykupu 1 400 000, spoko, no akceptuję taką ofertę. Dla nas jest to zadowalająca kwota. Czy jeszcze ktoś dostanie z zawodników ofertę, żeby zejść z kontraktu, żeby minuta do końca. O, miesięczny raport o juniorach, koniec, Perez nie został wypożyczony, wycofali się z... No tutaj robi się ciekawie, 16-latek rośnie nam w oczach, dobrze. Wycofali się w ostatni dzień z oferty. No 16 punktów zdobytych przez zespół Bristol Rovers o 6 meczach. Mogło być więcej, no gdyby nie te ostatnie straty punktów. Zobaczmy, jak ten sezon wygląda. Wyjazd, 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 puchar dopiero 19, więc tutaj możemy zagrać najmocniejszym składem. Najmocniejszym składem. Musimy tylko zmienić obrońców, bo tutaj niech zagra Mikić i na lewej stronie niech zagra Da Costa, aczkolwiek fajnie Balenciami grał ostatnio. Collins, Ammo, Kamara, Mampanzu niech wystąpią. Westbrook będzie tym piłkarzem, który wejdzie jak coś i za Deklerka Finlay. Na ten moment Mampanzu, no, mam u mnie wyższe notowania. Anderson, Tudor, chciałbym, żeby zagrał tutaj na rezerwie, a tutaj Papę. Zapraszam w takim razie Was na mecz z Sheffield United.
Ruszamy po zwycięstwo, ruszamy po 3 punkty.
Thank you for attending today's match. Will you please
Zaczyna Bristol Rovers, Sheffield United.
Rovers versus Bristol Rovers?
Mam nadzieję, że tym razem uda nam się zdobyć 3 punkty. Kamara. Już rozegranie z Mampanzo, faulowany, ale utrzymują się przy piłce. Jest Mikic. Rozgrywa tutaj piłkę z Tomkinsonem. Da Costa. Dobrze do przodu. Świetnie Amo. A i Robinson przejął tą piłkę i już akcja w drugą stronę. Fleck. Cobility. Fleck. Zagranie do Brewstera. Cobility. Burkę. Może być niebezpiecznie, jak Kolla w bramce. I pierwszy rzut rożny. Fleck, podanie do Osborna, Slater. Aj, ładnie to zrobił Slater, świetne podanie, Jakola na szczęście na pozycji. Da Costa rozpoczyna ten atak Bristol Rovers, piłkarze w żółtych koszulkach z zieloną kratownicą atakują teraz prawą stronę Fulgencio, tak jak zawsze mówię, rozpoczyna Meksykanin swój taniec na prawej stronie, Kamara popatrzył do Ammo, Ammo będzie próbował uderzyć, zablokowany przez Baldocka, Baldock podaje do Kublity, jest Brewster, blisko niego Osborne. Świetnie to zrobił piłkarz Sheffield United, ale na szczęście został zablokowany przez Azevedo. Teraz Jakola ratuje ostatnią swoją interwencją zespół przed utratą bramki. Teraz Kamara, jeszcze próbował Kamara, jeszcze Kobyli, jeszcze strzał i jeszcze Jakola. Świetna interwencja naszego bramkarza, naprawdę Kozak Jakolla. Co tu mogę dużo powiedzieć o nim? No, piłkarz, który będzie na pewno, gdy będzie odchodził, będzie to duża strata dla zespołu. Teraz Da Costa, czemu odpuścił? No i niestety Sheffield United strzela bramkę, kolejną bramkę strzela kolejną bramkę tracimy w tych rozgrywkach, pierwszą w tym meczu.
Goal for the Pirates, number 7, Rio Brewster.
Sheffield United prowadzi. Jakolla. Da Costa, jest Kamara, piłka do Mampanzu, Mampanzu traci futbolówkę, Brewster, Tomkinson, no, muszą tutaj uważać na te wejścia piłkarzy Sheffield United. Mocna drużyna, jak widać, sprawia duże kłopoty zawodnikom Bristol Rovers. Teraz próba wyjścia Fulgencio nie udaje się. Piłkarze Sheffield United kolejny raz przedzierają się pod bramkę Bristol Rovers. Tym razem nie byli w stanie zaskoczyć Jakoli, nie musiał nawet interweniować Azevedo. Piłka do Walencji, pierwsza raz chyba piłka na lewym skrzydle. Teraz Walencja nabiera prędkości, będzie faulowany, jak najbardziej Walencja faulowany, będzie żółty kartonik, jest czerwona kartka na Bandoka i jest to szansa oczywiście dla zespołu Bristol Rovers. Jest to szansa dla zespołu Bristol Rovers. Piłka będzie rzucana w pole karne. Albo strzał, spróbujemy w ten sposób zagrać. Aj, obok, nie szła ta piłka w światło bramki. Na szczęście zrobiła się teraz lekka wyrwa w obronie Sheffield United. Strzałów, jak widzicie, no przewaga Sheffield United. Burke. Pomimo gry w dziesiątkę są w stanie zagrozić bramce Jakoli. Teraz poprzeczka ratuje zespół przed utratą goli. Jest Kamara. Kamara do Da Costy, który podłącza się do tej ofensywnej akcji. Musi poczekać na zawodników z zespołu. Jest Mampanzu. Mampanzu ma dużo miejsca. Mampanzu wchodzi, próbuje strzału z dystansu. No, nie tego spodziewałem się po tym zawodniku. Błąd teraz drużyny, błąd drużyny w czerwonych strojach, aczkolwiek już sędzia nie pozwolił rozegrać tej akcji do końca.
Pierwsza połowa za nami. Pierwsza połowa za nami tego trudnego meczu. Sheffield United to już, jak widzicie, nie jest League One, to nie jest League Two, to jest Championship, gdzie te drużyny są mocniejsze. Teraz Ammo do Mampanzo, Mampanzo, świetnie Mampanzo złamał jednego zawodnika, drugiego troszkę chyba za długo się kiwał, traci Ammo piłkę. No, napastnik powinien wykazywać się troszkę większym sprytem. Może 50. minuta, nie oddali napastnicy Bristol Rovers chyba jeszcze strzału. Collins nie widziałem, żeby strzelał na bramkę. Tutaj kolejny raz akcja pod bramką Bristol Rovers. Teraz szybkie wznowienie Jakoli, wyrzuca do Fulgencio, Fulgencio, zagranie do Kamary, Kamara, jest Mampanzo, ale niedokładnie, niedokładnie Kamara do Mampanzo. Poczynimy zmiany, zejdzie Kamara, wejdzie Westbrook, Fulgencio zostanie Valencia. Zastanawiam się nad napastnikami i chyba za Ammo Harrison niech wejdzie. Spróbujemy tutaj coś podziałać. Teraz świetne zagranie do Braustera, Azevedo, 56 minuta. Czy to będzie porażka drużyny Bristol Rovers, czy uda im się podnieść? Teraz Valencia, jest zagranie do Collinsa, jest Ammo. Ammo wychodzi z tą piłką, za długo holował, na szczęście zdobywa bramkę. I teraz w tym momencie Franek Kolek powinien zmienić swoją decyzję odnośnie zmian. Ściąga Abo, który wypracował w sumie Collins tą akcję, ale świetne otwarcie, podanie na otwarcie. No, nie pozostawiam złudzeń, że jest dobrym napastnikiem, ale Franek Kolek daje szansę, daje pograć Harrisonowi.
Coming off for Bristol Rovers, number 27, David Allen.
Może gdyby ta akcja odbyła się, te zmiany odbyły się po tej bramce, to Ammo zostałby na boisku.
Can the owner of the red Hilux blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately?
Valencia.
Thank you.
Bo tak to wcześniej jego gra pozostawia dużo do życzenia. Valencia, 64 minuta, Valencia, w środku Westbrook, do niego teraz zagranie, on miał ożywić tą grę Bristol Rovers, niestety niecelne podanie, może się to zemścić. Mikić główką do Jakoli, świetnie rozwiązuje tą sytuację Mikić. Tomkinson, jest Westbrook, Westbrook, Da Costa, no i teraz zbliżają się tutaj Do tej akcji Mampanzu, wychodzi Mampanzu, aj za lekko, za lekko Mampanzu kieruje piłkę do Collinsa, no i niestety, no, mamy 1-1, dalej ten wynik jest otwarty. Teraz Jakola wyszedł z bramki, Mampanzu, kolejny raz ten zawodnik nisko na nogach próbuje rozegrać tę piłkę. Harrison, jest Westbrook, Westbrook do Walencji, 75. minuta, piłkarze Bristol Rovers coraz bliżej pola karnego, coraz bliżej bramki, Walencja nisko na nogach trzyma Fulgencio, Fulgencio strzela i zmieścił tą piłkę. Meksykańska strzelba. 77 minuta, 2-1 prowadzimy. Mamy to, mamy to. No, jestem zadowolony z gry drużyny. 57 minuta, może będą zmiany. Jeszcze mamy chyba jedną zmianę do wykorzystania. Fulgencio, mógł jeszcze Fulgencio podawać tą piłkę do Collinsa, tak się jednak nie dzieje. Teraz Westbrook, świetnie Westbrook przejmuje piłkę, wypuszcza Mampanzu, który widzi od razu wychodzącego Walencję. Walencja czeka Walencja na napastników, czeka na zawodników i jest Mampanzu, strzela bramkę Mampanzu na 3-1. To jest właśnie nasz zawodnik, nasz Mampanzu. Zostanie zmieniony przez Finleya. Myślę, że wykonał robotę. 83. minuta. Zdobywa bramkę.
Bristol Rovers goal, number 26, Pelly Ruddock Mpanzu. Substitution for Bristol Rovers, coming off the pitch, number 26, Pelly Ruddock Mpanzu.
Walencja. Finley.
To be replaced by number 6, Sam Finley.
Jeszcze walczą o podwyższenie tego wyniku. Mikić, Harrison, obraca się z piłką Harrison, wchodzi w pole karne Harrison i mamy 4-1. Piłkarze Bristol Rovers zamykają to spotkanie. Widać, że ci napastnicy, ci zawodnicy, którzy są na boisku, są głodni zwycięstw. Świetna gra Harrisona, zobaczył lukę, wszedł, no i zdobywa brameczkę. Piękna gra, piękna gra, 4-1.
Goal for Bristol Rovers, number 35, Chris Harrison.
Ten mecz, pomimo tego, że drużyna Sheffield United prowadziła grę przez całe prawie spotkanie, no, w ostatnich 50 minutach, 50 minutach, co ja mówię, zobaczcie, co się dzieje. W 90 minucie szczelna na 4-2. No, gdyby nie te bramki, to taka Tomkinson przegrał pojedynek, bardzo bliska słupka, bardzo fajna bramka, ale tutaj Brewster. Kończymy to spotkanie, kończymy ten mecz. No cieszymy się z wygranej, cieszymy się z wygranej, naprawdę. 90 minuta, zobaczcie, 12 strzałów, 7 od piłkarza Kamara, no gorszy mecz Kamara, Finlay nie mówię, bo jakby nie mógł rozegrać całego spotkania, ale cieszę się, że reszta zawodników wygrała. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie. Pomoże to w rozwijaniu tego kanału i oglądajcie poprzednie odcinki. Trzymajcie się, cześć.